Sobotni pojedynek Warsaw Eagles z Lowlanders Białystok. No i cóż, tutaj faworyt może być tylko jeden i będą nim goście. Eagles w pierwszych kolejkach pokazali, że w tym sezonie no nie są najmocniejszą drużyną, że raczej będą dostarczycielem punktów. <clears throat> Natomiast Lowlanders w tym swoim pierwszym meczu zaprezentowali się naprawdę solidnie. Pomimo utraty rozgrywającego byli w stanie kontrolować mecz, byli w stanie uciec w kluczowym momencie goniącym rywalom. No, pokazali charakter, pokazali odporność psychiczną, no i pokazali też, że są dobrze przygotowani. No a co się wydarzy w tym meczu? Czego możemy się spodziewać? Kto powinien odgrywać wiodące role? No to o tym za chwilę. Zaczynajmy. Zacznę od gospodarzy tego meczu. Choć w zasadzie powinienem zacząć od podzielenia się takim swoim przemyśleniem, bo jeszcze kilka dni temu myślałem sobie o tym meczu tak, że być może dojdzie tutaj do pojedynku ofensyw prowadzonych przez polskich rozgrywających. Wiemy, jak wyglądała sytuacja z Shazonem Manfreyem po wykluczeniu w meczu Bydgoszczy. No nie wiedzieliśmy, czy on będzie dopuszczony do spotkania, czy nie, więc tu naturalnym zastępcą był Artur Czarnik. Natomiast mecz w Białymstoku, tam kontuzja Derricka Evansa spowodowała, że na pozycji rozgrywającego pojawił się Marcin Wojtulewicz. No i widziałem ten pojedynek jako pojedynek Czarnika z Wojtulewiczem. No jak wiemy, tak się nie wydarzy, bo Shazon Manfrey nie został zawieszony na mecz. O tym mówiłem we flashu, więc możecie wrócić do tego materiału, zobaczyć dlaczego tak się stało. Derrick Evans jest również w składzie Lowlanders. No więc podejrzewam, że zobaczymy pojedynek amerykańskiego rozgrywającego z amerykańskim rozgrywającym, choć nie koniecznie. Natomiast jeśli chodzi o Eagles, no to tutaj przede wszystkim silne strony Shazon Manfrey. Widzieliśmy w tych poprzednich meczach, że on niespecjalnie lubi biegać i podejrzewam, że też tutaj nie będzie ryzykował jakoś bardzo przeciwko tej linii defensywnej i linebackerom z Białegostoku. Natomiast Mets pokazali, że przeciwko Lowlanders można grać podaniami, że tam jest miejsce, gdzie można znaleźć się jako skrzydłowy i odebrać piłkę w miarę komfortowo. Także liczę tutaj na grę powietrzną, szczególnie w wykonaniu czwórki zawodników. Artur Czarnik, o nim już wspominałem, jeśli nie gra jako rozgrywający z przymusu, no to jest bardzo dobrym odbierającym, bardzo pewnym i skutecznym, silnym też. Krzysztof Stojak, on już od wielu lat jest solidnym skrzydłowym, nigdy nie był jakimś takim wiodącym i najlepszym, natomiast zawsze był tym drugim, trzecim skrzydłowym, który wychodził na boisko i robił swoją pracę. On to wykonuje naprawdę bardzo dobrze. Może nie jest tak widoczny, nie jest tak widowiskowy, natomiast on świetnie się odnajduje na boisku i uważam, że to jest jeden z bardziej solidnych skrzydłowych, jeśli chodzi o polską ligę.
Maksim Kistkin, bardzo długie podania złapane w obydwu meczach, zarówno przeciwko Falcons, jak i przeciwko Archers. I myślę, że to dalej będzie pewny punkt. On potrafi wygrać walkę 1 na 1 i przeciwko obronie podaniowej Lowlanders powinien mieć troszkę łatwiej. On jest bardziej doświadczony niż ci młodzi zawodnicy z Białegostoku. Także podejrzewam, że może być częstym adresatem podań. Ostatni skrzydłowy, na którego ja też będę spoglądał, to Przemysław Pawłowski. Jego znam już od bardzo dawna, z czasów juniorskich, kiedy grał jeszcze w Mustangs. Bardzo pewne ręce też. Epizod w Kraków Kings, tam nie pokazał się jakoś specjalnie. Teraz Warsaw Eagles. Miał kilka już złapanych piłek. No i liczę, że przeciwko Żubrom z Białegostoku również pokaże się i coś złapie. Jeśli chodzi o grę biegową Eagles, tutaj nie nastawiam się na wiele. Lowlanders doskonale ograniczyli bieganie po stronie Mets i myślę, że podobnie będzie przeciwko Eagles, że Eagles nie mają aż takich argumentów, żeby byli w stanie wygrywać pojedynki na linii wznowienia jako linia ofensywna. Także gra biegowa niespecjalnie. Jeśli już, no to tam jest dwóch zawodników, którzy do tej pory biegali z piłką. Przede wszystkim Igor Urban, numer 41. On pokazał się z dobrej strony, zaskoczył mnie troszkę, bo spodziewałem się, że tym starterem, że głównym zawodnikiem, który będzie grał na running backu, będzie Siergiej Apuszczennikał. No, on na razie trochę zawodzi, nie pokazał się jakoś w wielu akcjach. Liczę, że może dostać więcej szans. No natomiast na grę biegową, gry biegowej Eagles nie spodziewałbym się w tym meczu. Raczej nastawiam się na grę podaniową, ewentualnie sytuacyjne biegi rozgrywającego. No natomiast przy wysokim prowadzeniu podejrzewam, że Shazon Manfrey nie będzie chciał właśnie ryzykować kontuzją, więc raczej gra górą, co też powinno być dobre dla widowiska, no bo ci skrzydłowi Eagles pokazali, że potrafią łapać piłki, także no, możemy być świadkami tutaj naprawdę kilku fajnych zagrań. Defensywa w Warszawie, no to niezmiennie. W obu spotkaniach Darren Winston i Renaldas Macevicius to byli zawodnicy, którzy stanowili o sile formacji defensywnej Eagles i podobnie będzie w meczu z Lowlanders. Niezmiennie liczę, że w formacji defensywnej Eagles pojawią się polscy młodzi zawodnicy, którzy będą w stanie wziąć ten ciężar gry na siebie, którzy będą w stanie robić big playe. No na razie zbyt wielu takich akcji w ich wykonaniu nie obejrzeliśmy. No natomiast doświadczenie, które zdobywają, ten czas meczowy jest bezcenny i on będzie procentował. Także być może w trakcie sezonu no, objawią nam się jakieś talenty, które odpowiednio rozwijane potem będą naprawdę solidnymi ligowcami. Na pewno sporo roboty będzie miał Kuba Jędrkowiak, to jest defensive back, cornerback, na którego ja zwróciłem uwagę. Kilka niezłych zagrań, no kilka błędów oczywiście, no ale to młody zawodnik, wiadomo.
Natomiast potencjał tam jest, talent tu jest i myślę, że warto na niego zwrócić uwagę. Ciekaw jestem, jak będzie sobie właśnie radził ze skrzydłowymi, bo skrzydłowi w Białymstoku są naprawdę dobrzy, mają większe doświadczenie od Kuby, więc jeśli uda mu się zachować czyste konto w tym meczu, uznam to za bardzo duży sukces tego zawodnika. W Lowlanders zacznę od defensywy, no bo tutaj mamy Daniela Tarnawskiego. O nim mówiłem we Flashu, zapraszam do materiału. Pojawia się na linii wznowienia jako defensywny liniowy, w mojej opinii najlepszy defensywny liniowy w Polsce w tej chwili. Potężne wzmocnienie składu, no ale z drugiej strony nie ma już Konrada Paszkiewicza. Konrad, i tak wiedzieliśmy, że on nie będzie występował przez cały sezon. Konrad miał dołączyć do drużyny na końcówkę sezonu albo już tylko na fazę playoff. Udało się, że wystąpił w pierwszym meczu. Został wybrany MVP XXL, wcale się nie dziwię, to bardzo dobry mecz Konrada. No i to będzie duża strata, no natomiast ta dziura po Konradzie zostanie załatana Danielem. On powinien grać na prawej stronie jako zewnętrzny. Myślę, że linia defensywna będzie mocnym punktem, no bo nie mamy Konrada, ale mamy za to Damiana Wesołowskiego, mamy Eryka Paszkiewicza, czyli młodszego brata Konrada, mamy Daniela Tarnawskiego. Nie wiem, kim oni uzupełnią tą linię, natomiast ktokolwiek by to nie był, no to ta trójka, którą mamy, o której mówiłem wcześniej, no ona gwarantuje bardzo solidny poziom, bardzo dużą presję. No i myślę, że linia ofensywna Eagles będzie miała dużo problemów, że oni fizycznie będą przegrywali starcia na linii wznowienia, a co oczywiście będzie skutkowało tym, że Shazon Manfrey nie będzie miał zbyt dużo czasu na rozegranie, a running backi nie będą mieli miejsca do biegania. Także podejrzewam, że tu ta dominacja na linii wznowienia będzie kluczowa, jeśli chodzi o grę ofensywną po stronie Eagles. Na pewno do poprawy po stronie Lowlanders jest krycie przy podaniach. Jeżeli chodzi o takie krycie man-to-man, no to akurat Jamie Cumberbatch sprawdził się doskonale. Nie wiem, czy on tak będzie ustawiany też w innych meczach. Po stronie Eagles, jeśli miałbym wskazywać zawodnika, którego chciałbym wykluczyć, podobnie jak to Lowlanders zrobili w meczu z Mets, wykluczając Janka Omelańczuka, to postawiłbym na Maxa Kistkina. Tylko nie wiem, czy bym chciał przywiązywać Jamie'ego Cumberbatcha do jednego zawodnika. Myślę, że to jest taki zawodnik, który doskonale właśnie sprawdza się w kryciu man-to-man, natomiast ma znacznie większy potencjał, a przy ofensywie Eagles raczej nie ma potrzeby, żeby ustawiać krycie 1 na 1. Więc liczyłbym, że Lowlanders potrenują krycie w strefach, bo z tym był duży problem. Oba przyłożenia, które wpadły, to było właśnie przejmowanie w strefach. Przy pierwszym touchdownie zabrakło safety przy głębokim kryciu, przy drugim touchdownie wpadło podanie pomiędzy strefą linebackera a safety i cornerbacka. To było idealnie, tam Mets znaleźli miejsce.
Targeting na Janie Karimonie, który został rzucony, to też był po podaniu za plecy Tiskusa w miejscu, w którym powinien być albo cornerback, albo safety, więc tamte dziury były. Mets je znaleźli. Eagles też je powinni znaleźć. Shazon Manfrey i Talib Wise, czyli head coach, oni są na tyle doświadczeni, że na pewno to będą chcieli wykorzystać. Skrzydłowi po stronie Eagles również to nie są przypadkowi gracze. Także spodziewam się gry podaniowej po stronie Eagles, no natomiast po stronie Lowlanders ja chciałbym dać moim zawodnikom szansę, żeby oni nauczyli się grać w strefach i nie ustawiłbym moich graczy w kryciu man-to-man, bo to nic im nie wniesie. Natomiast to krycie strefowe, jeśli potrenują na Eagles, to potem będzie im łatwiej już grać przeciwko pozostałym drużynom, które będą znacznie mocniejsze niż Orły. Atak Białegostoku. No na dobrą sprawę nie wiemy, czy Derrick Evans powróci na boisko. On zszedł pod koniec drugiej kwarty, nie wrócił już na plac gry. Zastąpił go Marcin Wojtulewicz. Radził sobie przeciętnie. Nie można powiedzieć, że to był dobry występ, ale też nie można powiedzieć, że to był zły występ. Nie było tam nic spektakularnego. Miał świetne podanie na touchdown, które zostało cofnięte przez holding linii ofensywnej. No natomiast nie było tam nic więcej, na czym można byłoby zawiesić oko. Oczywiście no, pierwszy snap, który odebrał, oddanie handoffa do Krzyśka Czaplejewicza i przyłożenie. Natomiast to było wszystko. Widzieliśmy, że później na rozegraniu pojawił się Benjamin Lolmet, Francuz, który został sprowadzony do Białegostoku. No i to rozegranie też nie wyglądało tak dobrze, jakby można było się tego spodziewać. No natomiast tego też nie oczekiwaliśmy od nich. Jeden z nich jest backupem bardzo młodym, drugi jest skrzydłowym, który miał głównie odbierać podania. I w momencie, kiedy musieli sobie w takiej sytuacji meczowej poradzić na boisku, no troszkę ich to przerosło. Natomiast myślę, że w tym meczu niekoniecznie będziemy musieli zobaczyć Derricka Evansa. Natomiast Eagles są takim przeciwnikiem, że na dobrą sprawę Evans nawet nie musi pojawić się na boisku. Podejrzewam, że Marcin Wojtulewicz przeciwko Orłom sprawdziłby się doskonale. Myślę też, że ta linia defensywna i linebackerzy po stronie Eagles dadzą szansę ofensywie Lowlanders popróbować więcej biegów. Że tutaj swoje okazje może dostać Krzysiek Czaplejewicz, żeby troszkę się rozbiegać. Mets wyłączyli go z gry, on miał naprawdę niewiele akcji biegowych. Natomiast przeciwko Eagles może to wyglądać troszkę inaczej. Jednak ta linia Orłów i linebackerzy są moim zdaniem słabsi niż w Mets, więc to jest ta szansa dla Krzyśka, gdzie on może zdobywać yardy. No niemniej jeśli zagra Derrick Evans, no to możemy liczyć na długie podania, na biegi rozgrywającego, być może również na biegi Krzyśka.
Jeśli by zagrał Marcin Wojtulewicz, również podania, również biegi Krzyśka, biegi rozgrywającego troszkę mniej. Widzieliśmy, że w tych biegach, kiedy on sam miał piłkę, nie był tak pewny siebie, nie miał takiego ciągu do pola punktowego, bardziej biegał wszerz boiska niż do przodu, więc na jego biegi bym się nie nastawiał. Natomiast kto się pojawi jako rozgrywający w Białymstoku, trudno jest mi powiedzieć. Jeśli stan zdrowia pozwoli Evansowi wystąpić, no to na pewno będzie on. Jeśli będzie tam jakiekolwiek ryzyko, myślę, że sztab Lowlanders nie dopuści do tego, żeby stała mu się tam większa krzywda i zdecyduje się na Marcina Wojtulewicza. W meczu przeciwko Mets, no duży zawód sprawiła mi linia ofensywna, może nawet nie cała linia ofensywna, ale lewa strona linii ofensywnej, bo większość akcji, która wchodziła defensywnych po stronie Mets, właśnie była przeprowadzona tamtędy. Jeżeli Lowlanders będą w stanie uszczelnić to miejsce, sprawić, że ten guard będzie znacznie pewniejszym punktem, no to rozgrywający będzie miał znacznie więcej czasu i wtedy już nie ma znaczenia, czy to będzie Derrick Evans, czy Marcin Wojtulewicz. Oni już wtedy będą w stanie to wykorzystać. W meczu z Mets oni byli cały czas praktycznie pod presją, więc nie było tam czasu na spokojne rozgrywanie akcji. W meczu z Eagles powinno już to wyglądać troszkę inaczej i powinno tam być więcej spokoju. Mój typ na ten mecz, no to oczywiście Lowlanders. No naprawdę, nie spodziewam się, żebyśmy zobaczyli coś innego niż bardzo dużą przewagę drużyny z Białegostoku. Fajną będziemy mieli oprawę, bo mecz odbędzie się o godzinie 20:15, czyli sztuczne światła. On będzie rozegrywany w Ząbkach, czyli też bardzo dobry stadion do oglądania futbolu. Mam nadzieję, że te Jupitery doświetlą boisko tak, żebyśmy dobrze wszystko widzieli. Więc fajna oprawa, dobra godzina, sobotni wieczór. Może mecz bez emocji, natomiast liczę na fajne zagrania, na ładne zagrania, na dużo ciekawych rozwiązań taktycznych. Także ja z chęcią usiądę przed ekranem komputera i obejrzę zmagania Eagles z Lowlanders. Mam nadzieję, że Wy również. Cóż, dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, łapkę w górę. No i cóż, do zobaczenia w kolejnych materiałach.